Lecimy od razu z Mystical Crops oraz The Power of Dragons. Tutaj te dwa questy będę chciał zrobić od razu jak najszybciej. Tutaj jako że będzie trwało chwilę robienie tych injektorów, to zajmę się najpierw zrobieniem farmy w Mystical Cropsach. Zacznę od tego, że wybuduję tam z tyłu automatyczną farmę, żeby mi to zbierało, tak jak tutaj był właśnie ten farmer z generatorem. Tam zrobię dosłownie to samo. Ten farmer i generator wystarczają, to się będzie powoli zbierało, wtedy pójdę zrobić draconium. I tak, żeby to zrobić, będą potrzebne po pierwsze farmery. 10 sztuk farmerów. Tutaj zrobimy sobie taki mały test. Zrobiłem ten Enderlink Chest, który już kiedyś robiliśmy. Zresztą jak potrzebuję ich zrobić więcej, je się robi z Blaze Rodów, obsydianu, wełny oraz enderbugów. Enderbug to jest Eye of Ender i 4 skóry. A, bo to się nie stakuje, no tak. I Enderlink Chest. Tylko ja bym chciał zrobić czerwone, jak już zacząłem robić czerwone. Ok, mamy 9 Enderlink Chestów już. Także to usuwam. O, to też już mogę usunąć w zasadzie. Co ja tutaj wymyśliłem? Będzie farmer, który będzie sobie zbierał. Wezmę tak, 10 diamentów wrzucę. On automatycznie hopper to pobiera. Wrzuca do Enderlinka, który jest zrobiony z czerwonej wełny. Inny Enderlink to pobiera, ale zostały automatycznie wyssane przez hopper do autocraftera. Tutaj włożyłem blok diamentów. To wpada sobie input inventory, tutaj wpada output. To sobie skraftowało blok diamentu, który wyleciał tutaj. I w tym momencie mamy automatycznie od zebrania do craftowania zrobione. Taki system właśnie sobie zrobię tam. Tylko że nie będzie oczywiście bloków diamentów, a inferium. Najpierw sobie skraftujmy farmery. I tak, bierzemy sobie najzwyklejszy w świecie Inferium Seed. Robimy go w ten sposób, że 8 Inferium otoczamy jedno ziarenko. On przy zbiorze daje nam jedno Inferium, więc to bardzo szybko odrobimy. Będę tych nasion potrzebował dużo, więc w tym momencie zajmę się zbieraniem nasion, gdyż Inferium trochę tam w skrzynkach jest, ponad 40 staków, więc to powinno wystarczyć. Pole, w którym farmy zbiera, 9 na 9. Zajmiemy się najpierw budowaniem. Przygotowałem sobie w tym celu ziemię. No ziemia z 6 robi się pół staka. 2 powinno wystarczyć wysokości, żeby to rosło ładnie.
Okej, tu się powoli już zaczyna zbierać. Wyvern Fusion Crafting Injector. Okej, wow, to mi tak zaspamowało. Hardened Forest Signal Resonant. 12 takich. I od razu Resonant. 50 milionów to może mieć. 3 i 4. I teraz chciałbym to ładować. Tutaj Prosperity myślę, że mi nie będzie aż tak potrzebne. Niech to wszystko zostanie załadowane, bo dużo energii będzie potrzebne. I tak, jeśli tutaj włożymy blok emeraldu, bo to jego zmieniamy w Wyvern Core przy użyciu 9 milionów RF-ów. No tutaj wszędzie jest po 3 miliony przynajmniej, więc powinno zejść i powinno się zrobić. Blok emeraldu, ok. Znalazło wszystkie przedmioty, klikamy Start. Charging, 0%. Mogą być te pipy, tylko muszę pozmieniać tym wszystkim tutaj, że to musi być wyjście tu. Tak, i to dopiero teraz zaczęło działać. No oczywiście. Tyle kombinowania tylko dlatego, że po prostu nie kliknąłem tego. Teraz dopiero ładuję i craftuję. Ok, i mamy Wyvern Core. No i teraz trzeba zrobić Wyvern Fusion Crafting Injector, czyli to Draconic Core, Draconium bloki i Nether Stary. I wracam, już będę miał 12 sztuk. Proszę bardzo, kolejna rzecz, którą specjalnie utrudnili. End Crystal przecież się nie craftuje z Nether Stara, tylko to się craftuje z oka. Tak, nie z perły, tylko z oka kresu. Po co? Po co komplikować takie drobne rzeczy? Bo znalazłem, że to Awakened będzie mi potrzebne, żeby zrobić Awakened Draconium Crux. Bo to jest w zasadzie... Są 4 cruxy. I obstałem, że ten nie będzie potrzebny, bo to jednak jest unfamiliar. Będzie potrzebny Awakened, Dragon Egg i Nether Star. I jak te są bajka, tutaj nie ma co się przyczepić, tak tutaj będzie potrzebny ten jeden kruk. Jeden Awakened, drugi, no bo to jest cały blok, więc tu będzie trzeba zrobić drugi. No i Dragon Hearth, czyli mamy do zrobienia dwa, I 3 smocze serca. Ale żeby potem skopiować je, to będę musiał zabić 4 smoki tak naprawdę. I owszem, czwarty nie jest na teraz bardzo potrzebny, bo czwarty mogę sobie zdobyć później, jak już skopiuję sobie gwiazdy. Żeby zabić smoka, potrzebne są end krystale. Dokładnie mówiąc 4 sztuki na jednego, czyli 12 end kryształów potrzebuję. Czyli kolejne 12 nether starów. W tym momencie możemy skraftować te lepsze injektory. Wkładamy sobie to tu. 4 nether stary, Wyvern Core, 2 razy Draconic i 1 Draconium Block. I jest to potrzebne tylko 2 miliony RF-ów, także to poleci szybko. I mamy Wyvern Fusion Crafting Injector. I mamy ostatni Wyvern Fusion Crafting Injector. Okej, to nam odblokowało je właśnie możliwość zrobienia Awakened Draconium Block. Tyle, że Awakened Draconium potrzebuje 700 milionów RF-ów. Energy Cell maksymalnie ma 50 milionów. Mam ich 12. Co oznacza, że jeśli podłączę wszystkie i wszystkie zostaną naładowane, to będę miał wtedy 600 milionów. Będzie brakowało 100 milionów. Jak już wszystkie się naładują, wtedy odpalę to. I już ostatnie 100 milionów to już będzie się zbierało na bieżąco. Ale zastanawiam się naprawdę nad zrobieniem większej ilości tych Quantum Solar Paneli. No i robimy 11 sztuk Quantum Solar Panel. 1, drugi, trzeci, 19, 11. <laughs> No to wychodzi na to, że samym tutaj zbieraniem samo się zbierało, że tak powiem. Masło maślane, wiem. Okej, i kolejna farma właśnie jest obsadzana, tylko muszę usunąć oto. Będę próbował tutaj zrobić tak, żeby zespawnował mi się bat. Bat, czyli zwykły nietoperz, ponieważ do Angelinga, który będzie trzeba zrobić, będzie trzeba złapać właśnie w lasso nietoperza. Mam nadzieję, że to będzie wystarczająco duże, ciemne pomieszczenie. I z tego lasso możemy zrobić Cursed Lasso przez Drop of Evil. Ja chyba mam Drop of Evil. Tak jest. Wydobył mi ze szkieleta na szczęście. Cursed Lasso. I to na razie położę sobie tutaj. Gdzieś, gdzie znajdę trochę miejsca. A tu.
Wszystkie Energy Celle są załadowane aż po brzegi, widzę. W takim razie craftujemy Awakened Draconium Block. 6 Wyvern Core'ów, 1 Dragon Hearth, 4 Draconium bloki do środka. Draconium Crux i Fusion Crafting, czyli to jest jedyne zastosowanie te dwa. Okej, 700 milionów. To będzie długo trwało ładowanie. Ło, jaka tu impreza! Bijcie się! Dalej nie ma batów. No i zrobiło się. Mamy Awakened Draconium. A to się 4 zrobiły! Dobra! To nie muszę zabijać tego smoka. Chociaż tyle, 1 plus. Mam zrobione Awakened Draconium. W takim razie resztę na razie zostawiamy. Prudentium. To od razu zrobiło nam tutaj questa. O, Infusion Crystal akurat wyleciał. Następne Intermedium. Pyk. Dalej Superium. Dalej Supremium. I w zasadzie zrobię Insanium, żeby zrobić tego questa, potem będę i tak mógł wrócić do Supremium z powrotem. A odblokowało tutaj kolejną część. Teraz wróćmy tym do Supremium. I z Supremium możemy skraftować Master Infusion Crystal. Tylko potrzebne są 4 jeszcze OT. Ja miałem 4 Supremium. A, przecież ze smoka wyleciało, no tak. Teraz sobie przypomniałem. W ten sposób. Za niego chyba nie ma tutaj żadnego osiągnięcia. Jeszcze zróbmy ten Inferium Furnace, Inferium Coal.
I Inferium Coal. Zwykły węgiel plus 2 Inferium. Dobra. Żeby to zrobić, Ultimate Insanium Coal i Ultimate Furnace. Ultimate Furnace. Nether Star, 4 razy Wither Skeleton Skull, Supremium Essence, Supremium Furnace. Znaczy i tak muszę robić po kolei wszystkie. I tak. <laughs> No dobra. Soulium Dagger, Soulstone. 5 Stone'a i 4 Soul Sandu. Ogólnie ten piec ma plus 15% efektywność i ten węgiel półtora raza dłużej przepala, czyli zamiast 8 przedmiotów powinien przepalać 12. I teraz tak, robimy Soulstone, 8 sztuk, Soulium Dust, 4 Prudentium i Soul Dust, a Soul Dust to jest przepalenie Soulstone'a. Jeśli Soulium Dust przepalimy, dostaniemy Soulium Ingot, czyli następną część, i kolejną jest Soulium Dagger. To są dwie sztabki Soulium Ingot i Mystical Stick, czyli zwykły patyk i 4 Prosperity Shardy. Więc z tych Mystical Sticków właśnie się robi wszelkie narzędzia. I mając dwie sztabki, robimy Soulium Dagger. I tym zabijając moby mamy szansę na dostanie ich takich mobczanków. Tier 6 Mystical Seed, Nether Star, Awakened Draconium, Dragon Egg. Tier 6. Tak jak myślałem, Nether Star, Dragon Egg, Awakened Draconium. Czyli po prostu dużo, dużo, dużo tego Insanium będzie potrzebne. Ale interesuje mnie jeszcze jedno. Interesują mnie Wither Skeleton Seed. Sprawdźmy w ogóle, ile różnych nasion tutaj jest. Tu mamy 6. Tu jest dokładnie 20. Ale tego tu jest dużo. 35. 38. 18. No i tych są na szczęście tylko 3. Poczytałem sobie trochę o nietoperzach. One się respią poniżej 63 poziomu. My jesteśmy na 86, więc tutaj nie ma prawa się zrespić. Dlatego zniszczmy to. Bijcie się, bijcie się! Ha! Strącił go w Void. Dobrze. Creeper się obraził? Co oni robią? Jakie te moby są głupie. Na rzece jest również troszkę za wysoko, 65. Musimy jeszcze trochę zejść w dół.
Weźmy lasso. Od razu, bo słyszałem nietoperza. Jakby już się zespił. River? Ta, jest nietoperz. I to nie jeden. Jest, złapałem. Jest bat. Dobra. Nietoperza udało się złapać. Jeszcze przydałoby się złapać gasta w międzyczasie, kiedy kropsy nam tu rosną ładnie. Wezmę sobie jetpack, tutaj się akurat przyda. Kurczę, coraz gorzej na tej paczce się robi. W sensie coraz bardziej laguje w tym przypadku mówię. Jest gast. No to łapiemy. Chodź tu. A, za dużo życia. <gasps> Nie, ja go zabiłem na strzała tym kilofem. Dobra, czymś innym muszę go bić. Tam ma 9, tam ma 5. Dobra, będę go łapką bił. Albo lasem. Jest, udało się. Ej, to było łatwiejsze, niż się spodziewałem. Soulium Dagger. Zajmę się tym, że złapać trochę chunków różnych mobów. Dobra, bo to przeszkadza na razie. O, proszę bardzo, zombie chunk. Drop chance 30%. Jest tak robi się zombie seeds. Zombie essence i sobie możemy zrobić Rotten Flesh lub zombie head. W ogóle na przykład taki zombie chunk też możemy stworzyć. Jest po prostu z tier 1 mob chunk otoczyć zgniłym mięsem. Tier 1 mob chunk to jest... A, to jest zombie chunk. Bo i samych chunków nie można stworzyć, ale można je ulepszyć i na przykład z nich robić już takie, których nam brakuje. Więc przydałoby się nafarmić trochę tych chunków. Na pewno muszę zwierzęta rozmnożyć, bo będę chciał z nich też wydopić trochę chunków. Czy co to jest? Marchewki potrzebne i pszenica. Króliki. Oni tak w locie. W międzyczasie, gdy zbiera mi się esencja, zacząłem sobie przygotowywać rzeczy do tych questów tutaj. Samo przygotowywanie to jest po prostu zbieranie materiału, więc tutaj nic szczególnego, ale tutaj postanowiłem pokazać Tinkers, ponieważ Tinkersa będzie potrzebny mi kobaltowy kilof, a przynajmniej na poziomie kobalt, bo nie mogę wykopać pewnej rudy, która jest tutaj potrzebna, czyli tego Ender Essence. Bo to można wykopać. Znalazłem Ender Essence oczywiście w Endzie, aczkolwiek do tego potrzebny jest kilof na poziomie kobalt. Aby to zrobić, to tak, przygotowywujemy kasy, tutaj bierzemy, wrzucamy jakiegoś kasta, wybieramy i zbieramy, co tam potrzebujemy. Potrzebny nam jest Tool Rod, Binding oraz Pickaxe Head. Tutaj wrzucamy naszego kasta, dajemy jakiś materiał. Możemy wrzucić na przykład zwykły cobblestone. To i tak zostanie potem zniszczone w procesie.
Okej. Kasty nam nie są potrzebne już. I to jest takiego toolroda. Klikamy tutaj i zalewamy. W ten sposób powstaje cast. Toolrod oczywiście znika, ale mamy to, co nam jest potrzebne. Wrzucamy nasz kobalt, żeby się przetopił. I będziemy zalewać kobaltem nasze kasty. Mamy nasz kobalt, więc wylewamy. Następne binding, to oczywiście się tutaj zbiera. Jeśli chodzi o łączenie różnych materiałów, no to one mają różne rzeczy jak durability, mining speed, mining level cobalt. Tutaj ogólnie nam była potrzebna główka, żeby był poziom cobalt, więc to mogliśmy zrobić z innych materiałów, które nam bardziej pasują. Aczkolwiek w tym momencie jest mi to totalnie niepotrzebne, więc zrobiłem wszystko z tego samego i tyle. Klikamy sobie, że chcemy złożyć kilof i mamy kilof. Proste. Ok, tutaj mamy to, co było potrzebne, czyli ten Ender Essence Ore. I tym kilofem dostajemy. O, dostaliśmy nowe osiągnięcie Ender Essence. Harvest level 4 pickaxe Supercharged Gem. Wow, tego tutaj sporo było. Idę pozbierać trochę esencji. Zebrałem to, co rzucało się w oczy, no 103 sztuki wyszły. Pulverizer na 6. Tectonic Initiator na 9. Sagmill 4 tylko. A może ja to zrobię inaczej. Żeby się z tym nie bawić, to po prostu wezmę Fortune 3, 8. No, zbiera się też ładnie. Wykopmy tą esencję w tym razie. W takim przypadku. Ulala. To Prosperity od razu też wykopię. Ile mi z tego wyszło? Dwa staki i 3. No i właśnie wpadł dzień 777.